Mówiąc krótko i zwięźle o książkach. Szczęść Boże, mówi Jan Franczak w programie Mówiąc Krótko, w programie o książkach i kontynuujemy cykl Lektura na długie jesienne wieczory. Tym razem jest to jednocześnie kontynuacja cyklu Czytam, a czytam książkę wydaną przez Andegavenum i o niej za chwilę parę słów. Postanowiłem ją zarekomendować, gdyż po przeczytaniu już kilkudziesięciu stron wydaje mi się, że powinna to być bardzo dobra lektura właśnie na długie jesienne wieczory, także z tego powodu, że autor dość obficie cytuje różne dokumenty, aby poprzeć to, co pisze w tej książce, co stara się pokazać. Z Andegavenum prezentowałem już Państwu książkę Régine Pernoud, Blask Średniowiecza. O tej książce można posłuchać w programie BookTube, który nadawany jest na portalu p c h dwadzieścia cztery kropka p l, a także na kanale P C H dwadzieścia cztery T V na YouTube. I, i tam mówię o tej publikacji. Natomiast dzisiaj chciałbym zaprezentować Państwu krótko publikację Xaviera Martina Wolter Niepoznany. Wolter Niepoznany, jak sam tytuł wskazuje, no jest to nieznane oblicze Woltera. Książka bardzo ciekawa. W podtytule czytamy, że są to ukryte strony oświeceniowego humanizmu. I tak w istocie jest, gdyż autor nie skupia się tylko na samym Wolterze, aczkolwiek Wolter jest tą główną postacią, natomiast pisze też o innych intelektualistach, myślicielach tej epoki. Prezentowałem tę książkę krótko w otwieraniu na ekranie, kiedy otrzymałem przesyłkę z Andegavenum. Jak mówię, Andegavenum to wydawnictwo, po którego książki warto sięgać. Są to niewątpliwie książki, które wymagają też pewnej, nazwijmy to, pracy intelektualnej, to znaczy nie są to książki dla rozrywki, ale przede wszystkim po to, żeby się czegoś dowiedzieć, żeby też Tak jak patrzę na to, co jest dostępne w ofercie Andegavenum, żeby spojrzeć na pewne sprawy z innego punktu widzenia niż mamy z tym do czynienia w mainstreamie, czyli w mediach i publikacjach głównego nurtu. I tak jest też niewątpliwie w Blasku Średniowiecza, aczkolwiek książka wyszła już spory czas temu. Teraz akurat nie pamiętam, czy ukazała się, ach, ukazała się w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym, a w dalszym ciągu jest to książka, która dla wielu może być zaskoczeniem. I dlatego, że w dalszym ciągu kursują różne stereotypy na temat średniowiecza. Ale wróćmy do książki Xaviera Martina, Wolter Niepoznany. Pierwsze moje wrażenie w trakcie lektury tej książki jest takie, że przypomina ona w dużym stopniu publikację, która ukazała się po polsku przed wielu laty. Teraz myślę, że chyba w latach jeszcze dziewięćdziesiątych. Chodzi mi mianowicie o książkę Paula Johnsona, angielskiego historyka i intelektualistę, który opublikował książkę pod tytułem Intelektualiści. I w tej książce Paul Johnson pokazywał, jak się miało to, co różni intelektualiści głosili, zwłaszcza ci intelektualiści, którzy jak gdyby proponowali, powiedzmy w wielkim uproszczeniu, alternatywę dla chrześcijaństwa. Jak się miało to, co oni propagowali, o czym pisali w swoich książkach i różnych innych publikacjach, do ich własnego życia. I nie chodzi tutaj tylko o jakąś hipokryzję, bo przecież ci intelektualiści proponowali, jak mówię w wielkim uproszczeniu, alternatywę wobec chrześcijaństwa. Proponowali coś lepszego, lepszą wizję urządzenia świata. W przypadku chrześcijaństwa też spotykamy osoby, które jedno głoszą, a co innego robią. I myślę, że może to dotyczyć w większym lub mniejszym stopniu każdego z nas, ale jeśli ktoś jest szczerym katolikiem, no to bardziej lub mniej zdaje sobie sprawę z tego, że nie do końca postępuje jednak tak, jak uczy Chrystus. I w przypadku Woltera Niepoznanego mamy do czynienia z czymś właśnie takim O czym, o czym pisał Paul Johnson? Jak się ma to, co Wolter głosił, do jego faktycznej postawy wobec bliźnich, wobec także jego własnych rodaków. I tutaj jest kolejna rzecz ciekawa. Otóż nieustannie też ta książka, oprócz skojarzeń z Paulem Johnsonem i jego pracą intelektualiści, nasuwała mi skojarzenie z naszymi własnymi intelektualistami, tymi tak zwanymi elitami intelektualnymi w Polsce. I chodzi mi o szeroko rozumianą tak zwaną elitę, czyli taką grupę społeczną, która uwzględnia nie tylko intelektualistów w ścisłym rozumieniu tego słowa, albo przynajmniej tak mi się wydaje, że takie jest rozumienie tego słowa, czyli takich, którzy poświęcają czas na zarówno pisanie tekstów, być może rozpraw, uczonych prac, esejów, którzy zajmują się głównie myśleniem nad różnymi sprawami dotyczącymi czy to polityki, czy urządzenia życia społecznego, czy kultury. I, i, i tutaj myślę o tej elicie, która obejmuje zarówno właśnie takich intelektualistów, myślicieli, filozofów, ale także socjologów, ale także aktorów, aktorki, reżyserów. I mam takie wrażenie, że to, co czytam o Wolterze, to w gruncie rzeczy coś, co można by było powiedzieć o różnych polskich tak zwanych intelektualistach czy reprezentantach tej elity, która rości sobie prawo do rządu dusz. I tutaj jeden taki przykład podam, żeby nie przewlekać, bo mam tendencję do rozgadania się. Otóż jest tu fragment poświęcony między innymi stosunkowi Woltera do własnych rodaków. I <laughs> jest to no po prostu pogarda, pogarda do własnych rodaków, o których Wolter wypowiadał się z niechęcią czy wręcz z nienawiścią. Oto na przykład, i czymże jest naród francuski? Cytat z Woltera: rasą małp, w której znalazło się kilku ludzi. Oczywiście do tych ludzi, do tych kilku ludzi, do tej wybranej elity zaliczał się sam Wolter.
I pisał on też, że no, zdarzają się wśród Francuzów bardzo zacni ludzie, ale większość, miażdżąca większość narodu jest po prostu śmieszna i obrzydliwa. I może jeszcze jeden, jeden taki cytat z tej książki i cytat też z Woltera, i tutaj przepraszam za brzydki i obrzydliwy wyraz, ale czym dla Woltera jest Francja i czym są Francuzi? I Wolter napisał coś takiego: sraczką rodzaju ludzkiego. <laughs> Tak, proszę Państwa, tak ten światły intelektualista, myśliciel epoki oświecenia myślał o własnych rodakach. I czy to Państwu z czymś się nie kojarzy? Bo od razu moja myśl pobiegła w stronę naszej wybitnej reżyserki. Mówię to trochę z ironią, a trochę serio, dlatego że ma na swoim koncie też dobre filmy. Otóż od razu skojarzyłem to z panią Agnieszką Holland. I to każe też nam się zastanowić nad tym, co ta pani robi, bo z jednej strony użala się nad biednymi imigrantami, pokazując ich ciężki los w swoim filmie, a z drugiej strony wyraźnie z pogardą traktuje własny naród, własnych rodaków, o których przecież powiedziała, że jak tutaj przyjeżdża, nie cytuję, cytuję z pamięci, to czuje się tak, jakby ktoś, przepraszam znowu za wyrażenie, puścił bąka. To jest stosunek Agnieszki Holland do Polaków. Pomijam już tutaj jej koneksje rodzinne, bo oczywiście można zwracać uwagę na, na, na jej pochodzenie. Ktoś od razu może się rzucić, że to antysemityzm i tak dalej, ale nawet nie chodzi o pochodzenie żydowskie, tylko chodzi o to, kim był jej ojciec i czym się zajmował. I no, wychowała się w takiej rodzinie. Dla kogoś może to być nieszczęście i trauma, która będzie się ciągnąć przez całe życie, ale wydaje mi się, że no, w tym przypadku to też jest w jakiś sposób chyba znamienne. Ale nawet pomijając te koneksje rodzinne, od których oczywiście ktoś może się zdecydowanie odciąć i Nie należy też taką osobę obwiniać o to, że przecież wychowała się w takiej czy, czy in, innej rodzinie. No to jej stosunek do Polaków jest znamienny. Wiele z tego, co do tej pory zdążyłem przeczytać w Wolterze Niepoznanym, kojarzy mi się dokładnie z tym, co można przeczytać, co można usłyszeć od tych wybitnych polskich intelektualistów, którzy plują na własny naród, którzy czują do niego pogardę, którzy uważają ich za idiotów, głupców, kretynów, a oni są tymi światłymi elitami. Mieliśmy tego przykłady także w czasie kampanii wyborczej, gdzie jakaś zakompleksiona kompletnie paniusia mówiła o tym, jak to nami gardzą w Europie, na świecie i jacy to jesteśmy obrzydliwi. Aż dziwne, że ta pani nie postanowiła po prostu stąd wyjechać na zawsze, skoro jej tak, przepraszam, śmierdzimy. I w przypadku na Agnieszki Holland jeszcze nawiążę do tego, to można się zastanawiać, skoro taką pogardę czuje do własnego narodu i potrafi zrobić coś takiego, że pokazać polskich żołnierzy stojących na straży polskiej granicy jako zwyrodnialców, bandytów, niewiele różniących się od nazioli, jakichś nazistów, hitlerowców, którzy potrafią roztrzaskać termos po to, żeby biedny imigrant pokaleczył sobie gardło. I taki film idzie w świat, oglądają to ludzie na całym świecie i wyobrażają sobie, że chyba u nas w Polsce jest bardzo źle, skoro polscy żołnierze zachowują się w taki właśnie sposób, że te piękne hasła Bóg, honor, ojczyzna to, to, to wszystko ściema. No to można się zastanawiać, czy pani Agnieszce Holland los tych imigrantów faktycznie tak leży na sercu, czy próbuje pokazać też swoją wyższość moralną. Oto ona troszczy się tak bardzo o tych imigrantów, kręci wzruszający film o tych, nie wiem, lekarzach, inżynierach, którzy starają się ułożyć sobie życie, a tu z drugiej strony no, przedstawia własnych rodaków, ludzi, wśród których mieszkała, z którymi chodziła do szkoły. Nie pamiętam, jakie tam koleje losu były, nie znam dokładnie jej biografii. Prezentuje w taki sposób. Bardzo, bardzo przypomina mi to co mogę znaleźć w Wolterze Niepoznanym Xaviera Martina. Z, bardzo przypomina mi to postawę Agnieszki Holland. No i się rozgadałem, a miało być krótko, w zamierzeniu miało to być nie więcej niż pięć minut, ale chyba już tak to zostawię. Jak zawsze ogromnie proszę o subskrypcję, polubienia, udostępnianie linków do tego kanału i do odcinków, mówiąc krótko, które przypadły Państwu do gustu, po to, żebym mógł promować dobrą książkę katolicką, konserwatywną, a także taką, w której można znaleźć piękno, prawdę i dobro. Dziękuję za uwagę, do usłyszenia i do zobaczenia w kolejnym odcinku z cyklu Mówiąc Krótko. Z Panem Bogiem!